Dzień dobry, witam wszystkich w nowym tygodniu. 17 dzień lipca, poniedziałek, zapraszam na poranny przegląd techniczny. Na początek może omówimy jeszcze w skrócie interwał tygodniowy na wykresie euro-USD. Tutaj sytuacja, o której też mówiłem w ubiegłym tygodniu, że jakby ten techniczny poziom zostaje osiągnięty, tak, szeroki techniczny poziom, okolice 61,8, 1,1250, 1,1270. No i tutaj dla osób, które gdzieś średnioterminowo handlują, łapią takie ruchy, obserwują z takiej perspektywy, to sprawa warta odnotowania. Natomiast kto chciał, kto sobie naniósł na wykres ten układ, to sobie naniósł. My skupiamy się na ruchach bardziej lokalnych oczywiście. Myślę, że taki pomysł na te przeglądy ma dużo większą rzeszę odbiorców, tak, dużo większe wykorzystanie, to co robimy na tych TF-ach mniejszych, więc tak będziemy do tego sobie przede wszystkim podchodzili. Spróbujemy nie schodzić powyżej H1, żeby to było jak najbardziej aktualne. I teraz tak, w kontekście mierzenia na interwale M30 od takiego strzału popytowego zacząłem rozkładać sobie tą siatkę. Kończymy na wierzchołku tutaj z piątkowego przedpołudnia, okolice 1.1245. No i to, co otrzymujemy, 1.1156, 57, strefa wsparcia na wysokości współczynnika 38,2%. Do zapamiętania. Duża szansa jest, że za chwilę będą nowe szczyty, więc trzeba później sobie to mierzenie zaktualizować po prostu. Idąc dalej, tutaj akurat na kablu mamy 30-minutówkę wyznaczoną. H1 nawet może jeszcze lepiej to wygląda. A w ramach tego układu mierzyliśmy sobie tutaj największą korektę spadkową w ramach tych wzrostów, tak naprawdę z ostatnich powiedzmy 3 tygodni. No i otrzymujemy mierzenie FS100, które pokazuje nam tą równość, tak? Jeżeli ta korekta spadkowa, która się tutaj wydarzyła, by była powtórzona, no to strefa popytowa to poziom cenowy 1,3040. To, co zaznaczone na zielono, tu gdzie jest niebieska linia, celujemy sobie właśnie w ten pułap od bieżącego kursu, jak sobie spojrzymy, około 50 pipsów, natomiast na kablu ostatnio bardzo fajna zmienność występuje, więc nawet i na dzisiejszej sesji jesteśmy w stanie ten pułap na pewno osiągnąć.
Idąc dalej, USD JPY, tu również układ szeroki, ja go tylko pokażę, nie będziemy się na nim skupiać. Układ szeroki, jeżeli ktoś handluje szeroko, to zobaczcie tą świecę sesyjną właśnie z piątku, już pierwszy sygnał prowzrostowy się pojawił, wyraźne wyhamowanie, na co czekaliśmy. Natomiast wracamy na interwały przede wszystkim lokalne. Warto może mieć też na uwadze, że to wyhamowanie może mieć odzwierciedlenie, tak, w następnych dniach, jeżeli chodzi o te ruchy lokalne, przede wszystkim, czy dominację tych ruchów lokalnych. Jeśli chodzi o największą korektę w ramach tych spadków, no to zdecydowanie pojawia się ona dopiero tutaj, co jest też przełamaniem pewnej tendencji, która w ostatnim czasie obowiązywała. Ja tutaj nastawiam się na ruchy wzrostowe. Pomierzymy sobie siatką to odreagowanie właśnie i spróbujemy znaleźć pułap, na którym możemy się podłączyć do tych wzrostów, które zostały zapoczątkowane. Tutaj skupimy się na 50. Widzimy, że 38,2 podwójnie przetestowane, drugi raz nieco naruszone. Natomiast ja skupię się na 50. Mamy potwierdzenie w postaci korekty prostej 1 do 1. Mamy mierzenie FS100, czyli połowa swingu i strefa cenowa 138,15, 138,20. W ten zakres celujemy. No i widzimy, że no powiedzmy około 40 pipsów nam brakuje, nawet niecałe 40 pipsów do tej zapory popytowej, która powinna być tutaj kluczowa podczas dzisiejszej sesji. Na zakończenie USD PLN. No tutaj nie będziemy na 15 ani nawet H1 przeglądać sobie wykresu, jeżeli chodzi o ten rynek, tutaj przede wszystkim H4 sesyjne świece. Zejście poniżej 4,0, co odnotowywaliśmy już w ubiegłym tygodniu, było na blogu, było w nagraniach. I teraz spójrzcie na świece sesyjne, czy jest szansa na kontynuację. No wydaje się, że spora szansa na kontynuację jest. Oczywiście często też bywa tak, że rynek gdzieś próbuje jakiś fałszywy sygnał wygenerować w postaci formacji spadającej gwiazdy i bywa tak, że po tym odreagowujemy do góry. Na razie takiej tendencji jeszcze nie widać. Jest presja na dalsze spadki. No i na zaksięgowanie 3,9250, 3,92, które coraz bliżej, tak, bieżącego kursu, bo zobaczcie, że już 3,96 handlujemy obecnie, czyli połowa drogi od okrągłego poziomu już wykonana i ta druga połowa może nawet i dzisiaj zostać zaksięgowana, bo ruch na 400 pipsów powiedzmy w przeciągu jednej sesji na tym rynku nie będzie też niczym wyjątkowym. Także tutaj oczywiście układ dla osób średnioterminowych, do odnotowania wybicie 4,0, no i do odnotowania, że najbliższe wsparcie coraz bliżej się znajduje.